Dzień dobry, w dzisiejszym C P N T V zajmiemy się zombie Hulkiem z serii Marvel Select od Diamond Select Toys. Wiem, wiem, obiecałem wam Spidermana, ale musiałem po prostu zająć się Hulkiem. Wczoraj ledwo co go dostałem i po prostu jestem pod wielkim wrażeniem tego, co Marvel Select potrafi zrobić. No, Diamond Select, co potrafią zrobić z kawałkiem plastiku. Stałem się, chyba po, powoli staję się, albo już się stałem ich wyznawcą na, przypuszczam, równym poziomie co figurek od D C Direct. I tym sposobem udowadniam sobie, że jednak dla mnie najważniejszy jest wygląd, a nie możliwości ruchowe figurek. Hulk jest geniuszem. Używany, ale mimo wszystko na szczęście trzymany na półce innego kolekcjonera, więc rozruszane nie ma nic, nie mam tylko pudełka i podstawki, e, której w sumie nie za bardzo żałuję, bo jedna figurka z całej serii to mało, a podstawka łączy się z trzema innymi jeszcze od Zombiego Spidermana i Pułkownika Ameryki. A na samej podstawce Hulka jest głowa srebrnego skatera, oderwana od reszty ciała, które znajduje się kolejno u Spidermana i u Ameryki. A że ich nie mam i nie mogę sobie połączyć podstawki, no to cóż. Choć kto wie, może kiedyś ich dokupię. I wtedy będę żałował, że nie mam tej głowy. No ale mniejsza, mniejsza o to. O, tak, tak, jestem po prostu wyznawcą Marvel Select. Od tego momentu będzie już ich tylko więcej. Niech, niech wreszcie przyjdzie moja paczka ze Star Store i wtedy zajmę się Thorem i Szablozębem. W niedługim czasie mam nadzieję jeszcze Ghost Riderem, Skrullami yy, i Zielonym Hulkiem zwykłym. Nie tym wrednym zombialem, a później zobaczymy. Mają jeszcze kilka innych figurek, no już może nie są najlepsze, ale Doktor Oct-, Octopus kiedyś. Czemu nie, czemu nie? Tylko będzie się musiał ustawić w kolejce. No ale dobra, odchodząc od tych wszystkich pierdół, spójrzmy bliżej na tego genialnego i wielkiego Hulka. A, y, może od twarzy zacznijmy, bo jedna z ważniejszych rzeczy, która mi się na, na nim bardzo podoba. Jest... No, weź rękę. Mocno obdarta.
A, brzydka. W tym pozytywnym sensie, mało ma włosów. I, i muszę powiedzieć, postój tu chwilę, muszę powiedzieć, że ta jego twarz jest właśnie o wiele, moim zdaniem, lepsza niż ta u zwykłego zielonego Hulka, który chyba jest wzorowany na jego postaci z ostatniego filmu um, z Edwardem Nola- Nortonem. Chyba że się mylę, ale przypuszczam, że nie. Ma podobne włosy, podobną, podobną twarz. I właśnie szkoda, bo ta twarz Hulka jest w tym momencie moją najbardziej ulubioną i najbardziej pokazującą istotę tej postaci ze wszystkich serii, w jakich ten zielony potwór się pojawił. Jest po prostu genialna. A twarz tego normalnego zielonego jest tym, co mi się w tej figurce najbardziej nie podoba. No ale cóż. Mniejsza o niego tym razem. Mm. Coś, coś bliżej o tym Hulku. E, może najpierw go pokażę dokładnie. To jego całe zombifikowane, pogryzione ciało. No nic nie widać. Mm, tu kawałek odgryzionej skórki. I jak możecie zobaczyć, ma jedną, jedną dłoń ma zrobioną w całkowitą pięść, drugą taką pozycję, w której mógłby coś trzymać, albo powiedzmy zachęca palcem, żeby ktoś do niego podszedł, zaczął walczyć. Co by się raczej dobrze nie skończyło. Dalej wielkie stopy, potargane spodnie. Niestety na dupie nie ma żadnego, żadnej wyrwy. Stój tu. I tak, Hulk jest po prostu gigantem. On ma, przypuszczam, około ośmiu cali, czyli dwadzieścia jeden centymetrów. I to naprawdę widać, góruje nad wszystkimi figurkami. Jest idealnie, idealny rozmiarem do Marvel Selectów, którzy sięgają mu gdzieś dotąd. Czyli właśnie tak samo jak filmowemu Hulkowi w, w, w ostatnim obrazie. Sięgali normalni ludzie, co jest moim zdaniem bardzo fajne. I znów ten zielony, normalny Hulk jest jeszcze większy. Na pewno będzie dobrze doskalowany do figurek D C Direct, ale przy Marvelach będzie już chyba trochę za wysoki. No ale to się zobaczy w niedalekiej przyszłości. W każdym razie, mówiąc o rozmiarze, chciałem go porównać z kimś innym. I oto jest e, Doomsday z D C Direct. Zwykła siedmiocalowa figurka. Mm. No jak widzicie, Hulk jest od niego, no gdyby jeszcze nie był tak zgięty, jak go ułożyłem, jest od niego większy o głowę, może <clears throat> e, może trochę więcej, no w każdym razie nie za dużo. Dobra. E, o Doomsdayu powiem coś innym razem. Przypuszczam, że, komple- że właściwie następnym razem, no ale zobaczymy. Przejdźmy może do artykulacji Hulka. I co mnie zdziwiło, jest naprawdę fajna. O wiele lepsza niż na tym Doomsdayu. I tak ma pełny staw kulkowy w głowie. Niestety tu trochę rozruszany, ale no cóż.
Staw kulkowy w, w ramieniu, które jest strasznie sztywne. I no cóż, ma to, czego nie lubię i nie spodziewałem się, że będzie miało. Zobaczcie, nie da się go ustawić do, do, dowolnie, tylko ono musi przeskoczyć z jednej pozycji na drugą. Nie da się postawić e, pomiędzy. Niestety, no wielka wada jak dla mnie. No ale dobrze, dalej ma ruchomy w koło łokieć, i który da się też wyprostować i zgiąć, gdyby kto chciał. No i uciętą dłoń. To samo oczywiście z drugiej strony. Dalej jest tak. W koło w pasie. Nogi, które działają dokładnie tak samo jak ramiona. Znaczy, no, może właściwie trochę do, dowolniej. A kulkę w kolanie, czyli wyprostować, zgiąć och, i zakręcić w koło zamiast uciętego biodra. Co od razu o wiele lepiej wygląda. No, to jest strasznie sztywny. O, Hulk. Nie smuć się. I dalej ma ruchomą stopę, którą da się też trochę na boki. Eee, chyba go postawiłem trochę krzywo względem tego, co stał wcześniej, jak stał wcześniej. Na razie stojąc na półce straszy Batmana Beyond. Jeszcze niestety nie ma Wolverina, który mógłby z nim walczyć. No, dawaj Hulk. Okej, stoi. Widać go, widać. Eee, oj, to dzisiaj wyszło całkiem krócej. W każdym razie podsumowując, Hulk jest naprawdę geniuszem, jeśli chodzi o, o, o figurkę. Szkoda, że nie ma zgięcia w... pod klatą. No ale z drugiej strony sam już jest mocno wygięty. A w każdym razie no, nie za bardzo żałuję, że tego nie ma. Figurka jest bardzo fajna. Zdecydowanie polecam. Zdecydowanie polecam wszystko od Marvel Select. Eee, i... No i to chyba tyle. Szkoda tylko, że są trochę większe niż Marvel Selecty, albo szkoda, że Marvel Selecty są aż takie małe. sześć cali zamiast siedmiu, gdzie o wiele lepiej wyglądały. No ale mniejsza o to. Hulk jest... Zdecydowanie trzeba go kupić. Nieważne, czy się Hulka lubi, czy nie. Jest geniuszem. No i to tyle. W dzisiejszym C P N T V zajmowaliśmy się Hulkiem w wersji zombie z serii Marvel Select od Diamond Select Toys. A następnym razem już przyjdzie wspomniany Doomsday razem w pakiecie z Supermanem i komiksem Śmierć Supermana. Czy ich zapakuję w ich pudełko? Nie wiem, chyba mi się nie będzie chciało kolejny raz tego robić. Ale tak czy tak, na pewno się nimi zajmiemy, bo to również jest bardzo fajny pakiet. Jeszcze raz, zdecydowanie polecam i na razie, do usłyszenia, pa.